U kobiet w ciąży bardzo rzadko dochodzi do wypadania włosów. Zwykle wypadanie jest wstrzymane przez cały okres ciąży, dlatego jeśli włosy w ciąży zaczynają wypadać, szczególnie jeżeli jest to intensywne wypadanie, to każdy taki przypadek wymaga wizyty u lekarza. Wypadanie włosów zaczyna się dwa trzy miesiące po porodzie i wtedy dochodzi do intensywnego wypadania włosów, które miały przedłużoną fazę wzrostu przez całą ciążę. Najczęściej następuje odrost wszystkich włosów, jednak należy czasami posłużyć się dodatkowym leczeniem miejscowym i suplementacją. Dobór leczenia i suplementacji powinien być prowadzony przez lekarza, szczególnie jeżeli kobieta karmi piersią. Należy unikać suplementów diety związanych z lizyną, gdyż nie jest ona dostatecznie przebadana w tej grupie pacjentów.